Cześć, bardzo się cieszymy, że jesteście, mimo tego, że nie udało nam się na 12. To niestety praca nie pozwoliła na to. No i tak, i teraz przejdziemy do wspólnej modlitwy. Królowo Nieba, wesel się, alleluja.
Bo ten, któregoś nosiła, alleluja.
Zmartwychwstał, jak powiedział, alleluja.
Módl się za nami do Boga, alleluja.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja.
Módlmy się. Boże, któryś przez zmartwychwstanie Syna swojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, świat uweselić raczył, daj nam, prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę, Pannę Maryję, dostąpili radości życia wiecznego. Przez tegoż Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Bardzo dziękujemy za wspólną modlitwę. Bardzo nam miło, że jesteście, mimo tego, że godzinę nie udało się o 12:00. Jutro też serdecznie zapraszamy. Mamy nadzieję, że uda nam się o 12:00. Bardzo się cieszymy, że się możemy wspólnie modlić. I do jutra. Cześć!
Pa.